Dodać w czasie tego, okej. Dobra, dobra, doszliśmy do momentu, w którym... Okej, jeden leży. Tak w sumie niechcący zabity. Dobrze idzie, dobrze idzie, nie jest źle. Lepiej niż poprzednio w każdym bądź razie. Ale łucznik nam poległ. Dwóch. Ło, wszystkich mi wybili. Co mogę? Muszę pododawać paru.
Mój łuk należy do ciebie. Jestem gotów. Wypełnić twą wolę.
Niestety byłem zmuszony ich jeszcze raz wezwać, no ale będzie ich więcej na następnej... A, to jest ostatnia fala.
Miodzio! Ale bałagan! Nie oddzielicie kruki i wrony!
O, idzie najtwardszy kolega. Aha, to tak przegraliśmy. Dobra, wy co tam dacie radę? Ja zmierzam tutaj.
Bo tamtych dwóch może tam dojść.
Właśnie tak!
No, udało się. To już było trudne, powiem szczerze. To już było trudne. Było dużo tych orków takich chorych. Ale stać na coś? Na tańszego tego i to wezmę. Paladyni są mocni. Zarodniki grzybów? Aha, im odwala. I atakują swoich. No niby można wywołać taką wojnę. Oj, sorry, między nimi, ale jednak. Pozostałbym przy klasyce. O, dwie pary drzwi. Ale latających nie ma. Ale jest lodowy ork.
Tak ma wyglądać moje życie? Będę walczył, aż czarodziejka mnie zabije i przedostanie się do naszego świata? Ostatni mag bitewny przeciwko całemu światu orków i ogrów? Dzięki, ale wybieram bramkę numer 2.
Da się tędy przejść czy coś? Aha, portale, no tak, jestem głupi. Teraz trzeba to rozplanować, bo wiecie, mamy dwie te, to możemy dać im łuczników. Ale ja bym dalej zagrał z siarką. Tu podawał tych rycerzy, paladynów. Powyżej podawałbym łuczników, a tu siarka. Tylko gdybym wiedział jeszcze, z której strony poleci. Ale dobra, dobra. To jest dobry plan, to jest dobry plan. Tego nie należy... Ale to bym odpuścił. Wziąłbym siarkę. Wziąłbym łucznika rycerza. Wziąłbym to i może jeszcze coś, nie? I wziąłbym jeszcze może... No, rycerz teraz tylko za 1000, o tyle dobrze. Dobra, i tkaczki bym...
Zaraz nadejdzie mrok, przyjacielu.
Na razie wziąłbym tylko to.
Stanowczość to lubię.
A jeden tutaj.
Nie czai się wróg.
Jeden tutaj.
Jesteś mądrzejszy niż wyglądasz.
O, widzisz.
Jestem gotów. Mój łuk należy do ciebie.
Dwóch z tej strony.
Jestem gotów.
Dwóch z tej strony. Siarka na razie może tylko z tej strony.
O, tu, właśnie tutaj! Ta mi się podoba.
Z dwóch jednocześnie, tak jak myślałem. Czy nie będą się pieprzyć?
Pa, pa, drewniaki! Piękną buzię. Potem do wesela się nie zagoi.
Dobra, teraz pewnie będą same orki, tak? A nie, teraz z tej strony szybcy, a z tamtej strony wściekli.
To dobry dzień, dobry dzień. Leżę, ale frajda! O, i nawet błyszczy!
Cztery fale naraz. Wow, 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 wow. A trzeba do same orki. A! Spadek FPS-ów coś.
Uuu, ładnie!
Wiem, za wcześnie. Bym musiał zainwestować tak.
Wróć, gdy będziesz gotów.
Uwaga, zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
O kurde, będzie ciężko. Dobra, ja bym się tym zajmował.
Jesteś łowkiem bitewnym, czerpiesz moc ze szczelin. Tak! Będzie bolało! Rozstawić i zapomnieć!
Nie mam kasy. Ale idzie wielki zły.
Najlepszy mag bitewny w historii!
Nie dał kasy. Gnój.
Ale będzie ubaw. A co powiecie na to?
Kurde. Nie tak to miało wyglądać.
Papa!
A, to będzie przegrana już chyba.
Ładnie!
A, to było już trudne.
Jakie są te monety? No jak już nie ma, pewnie poznikały, tak? A. Podokupowałbym po jeszcze jednym żołnierzyku, mimo wszystko. Nie mam pojęcia, jak to rozwijać, tak szczerze. Tu jest moneta.
Ładnie.
Na to wygląda, kolega.
A co powiecie na to?
No mi pokazuje, że tu jest moneta. Ja tu nie widzę monety.
Jaja.
Ło, co tu się dzieje? Jakie mam mało FPS-ów. Jezu, tyle ognia, tyle wszystkiego, że to jest masakra.
Ale frajda!
No.
Proszę tędy, panie orku.
No to jeśli uda im się przejść, no to będą mieli bardzo mało zdrowia. No nie dotyczy się to ogrów, które no już z reguły są kozakami.
Wstrząśnięte i zmieszane, plus zadźgane.
Okej. Ja bym dołożył sobie łuczników mimo wszystko. I może po jeszcze jednym żołnierzyku. Po jednym żołnierzyku jeszcze nie zaszkodzi. Wszystko! Oj, wróciły te, okej. W sumie teraz sobie przypomniałem o tym.
Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Nie wiem, czy to tutaj... A nie, tutaj nie może być. A nie, mogą być, ale nie wiem, czy to dosięgnie w ogóle. Przesuń się, przesuń się kawałek. Przesuń się!
Wskaż mi cel. Jestem gotów wypełnić twą wolę. Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Ja was bym tu stąd jednak sprzedał. Bo nie wiem, czy wy celujecie, docelujecie, a... No dobra, po jeszcze jednym żołnierzyku. Tak żeby ta obrona była jakaś solidniejsza.
Oha! Proszę tędy, panie orku.
Dobra, to nawet jak się przez tych przebiją, to jest bardzo wątpliwe, to mają przesrane. A to są dwie ostatnie fale. Do tamtego już nie dobiegnę. Dobra, mniejsza.
Najlepszy mag bitewny w historii! Pułapki rządzą!
Dobra, trochę źle rozstawione, ale dobra.
Ale urwał!
O, już? Myślałem, że trochę trudniej będzie.
Uwaga, zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
O! Przeżyłem! Dobra, muszę umrzeć, no.
Ja mam nadzieję, że nikt nie patrzy.
A, ja za to tracę 5 ten. 5 zdrowia. A zdychaj, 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 kolega.
Paladyn poległ! Etap pierwszy przyrządzania orczego sosu.
A dobra, wygraliśmy. Nie na fulla, ale jednak trzy czaszki są, tak. O, tylko te trzy, no dobra. Kontynuuj. Mennica? Co to robi? Nie mam pojęcia. Nie mam bladego pojęcia, co to daje. Ach. Dowolny przycisk. Finał. Oho!
Bez szczelin magia nie istnieje. Ani po jednej, ani po drugiej stronie. Czy magowie z zakonu wiedzieli? Musieli wiedzieć.
To jest awykonalne. Wiecie co, ja do was wrócę, jak się dowiem, jak to przejść, bo to jest masakra. Tu mamy 2, 4, 6, 8 dziur, jedna szczelina i tylko 8000, więc chcę to jak najlepiej zrobić, więc chwilę ZW.